Witam szanowne grono graczy, witajcie w Solstice Chronicles M I A Missing in Action. Dzisiaj gramy e, właściwie taki gameplay e, z rozgrywki. Dziś piąta misja, szósta misja od góry. Jest ich całkiem sporo w story mode, więc pokażę wam stricte story mode. Chcę wam pokazać tą grę z tego względu, że jest świetna. Jest naprawdę świetna. Niektórym przypominam Alien Breeda, a mnie przypomina Crusader No Remorse. Ja też jestem taki w mrocznym nastroju. No i będziemy demolować mutanty, słuchajcie. Możemy tutaj wybrać bronię, jak widzicie, wziąłem tu sobie shotgun Cerberus, całkiem niezły jest. Um, tutaj mamy miotacz ognia, to jest przypisane do klasy. I mamy tutaj, możemy wybrać różne zdolności. Ja tutaj mam wieżyczkę e, ognistą. Możemy tutaj dorwać całkiem fajne zestawy, jakieś wyrzutnie rakiet, cuda nie widzę. I przypisać do skilla. E, ja tutaj miny, claymory, coś w stylu, coś takiego wrzuciłem. No i mamy tutaj trzy drzewka, e, klasa ogólna i drona. Ta, ta eksplozja Tactical Bomb jest naprawdę masakryczna. No ale będziemy tutaj rozwijać wieżyczkę. Ja tutaj wrzucę, nie widzicie tego, ale może wam to pokażę. Na samym dole, oj nie to, na samym dole wrzuciłem sobie do zmniejszenia cooldownów tej wieżyczki, więc wrzucę to na maksa. I mam tutaj coś takiego mi się otworzyło, Salamander Intensity, czyli zwiększyć obrażenia, kiedy używam Salamander, obrażenia od ognia. Całkiem fajna sprawa. Oj, mogę, mogę podpalać podłogę. Właściwie to wrzucę sobie tu jeden punkt i tutaj jeden punkt. Zobaczymy, jak to, jak to właściwie działa. Okej, tak więc przejdziemy teraz może do samej gry. Tak więc zapraszam i będziemy tutaj demolować potwory, których jest całkiem sporo. Ja się tu już włączę. Tak więc będziemy niszczyć. Powiem wam, że gierka mnie wsysła totalnie, od razu wam powiem. Może przez to, że jest fajny klimat. Taki mroczny, ewidentnie taki mroczny. Jesteśmy tu, walczymy na Marsie i ścigamy teraz gościa, który jest odpowiedzialny za rozprzestrzenienie pewnego wirusa.
This Holt character, he may be the symbiote my maker is looking for.
O. Mamy tutaj dronę.
Oh, nothing.
Teraz sobie często żartuję i widzę, że się włączyło takie echo, tak jakbym był w jakimś e, pomieszczeniu przerąbanym. Prawym przyciskiem myszy sobie mniej więcej rotujemy, znaczy namierzamy cele. Um, No i co, możemy zmieniać broń, mamy jedną, weźmiemy miotacz ognia na starcie. Ten bazowy miotacz ognia bazuje właściwie tak naprawdę na e, naszym, naszej staminie. Jeżeli nie mamy staminy, no to w tym momencie nie możemy tym strzelać, ale widzę, że o to chodzi tak naprawdę. Podpalamy, jak biegamy, to podpalamy. To jest taka klasa postaci właśnie bazująca na ogniu, bardzo fajne. Jak przejdę na standardowym stopniu trudności, na Soldierze, to zdecydowanie sobie wezmę, spróbuję inną klasę postaci, bo aż tak bardzo to jest fajne. Uwaga. Mamy jakiś gości, jakichś gości. Mieliśmy.
Fire hazard.
Genialnie to wygląda, prawda?
Deactivated the ventilation systems.
Ventilation systems.
If you start them up, they'll remove the smoke and set the lockdown off. Look for the life support panel.
Oj, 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 ładuj staminę. Może przerzucę na shotgun. Okej. Jak widzicie, Scout ma tutaj jeden, dwa, trzy, cztery takie zdolności pewne, ale to jest zajebiście zrobione. Pewne zdolności, które możemy uaktywniać. Redukcja e, zagrożenia.
There it is! Activate the ventilation.
Oj, coś mi tu gryzie. O, ventilation system, spróbujemy to włączyć teraz. O, mamy tu jakąś amunicję. Genialne są, tutaj szczegóły też są świetne. Ok, włączam wentylację.
Threat level high.
Ok, threat level. Ok, włączę drona, żeby ten threat level zniwelować, troszkę przynajmniej. Możemy tu wejść? Nie. Oj, będzie problem.
Threat level medium.
Uciekaj z tej strefy, uciekaj, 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 uciekaj. Patrzcie, jak oni się palą. Dobra, wrzucam wieżyczkę.
Low.
Dobra, ładuj, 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 ładuj. O kurczę. O. Ale tego tu jest. Możemy spacją też ładować ich. Odejdź, odejdź. Dobra, dawaj tutaj bombę. Ładuj, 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 ładuj bombę, ładuj, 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 ładuj. O to odpalam. O te, okej. Aktywowałem bombę <laughs> z drona. Ale to nie wystarczy, okej, reload. Przeładowałem. Mam dość mało życia, jak widzicie. Dość mocno oberwałem. Dobra, idziemy. Ventilation system activated. O, za nami jeszcze. Dobra, mogę tutaj postawić minę, ale... <laughs> Ale rzeźnia, powiem wam. Dobra, weźmiemy tutaj granaty. Weźmiemy amunicję. Jest tutaj do znalezienia też specjalna amunicja, yy, która właściwie będzie powodować niezłe obrażenia. Mam nadzieję, że ją znajdziemy za niedługo. Oj. Dobra, weźmiemy sobie to, wzięliśmy. Bez litości. Bardzo e, warto, warto właściwie tutaj eksplorować e, tereny. E, teren wszelaki, bo możemy znaleźć bardzo dużo fajnych staffów, również ciężkie, ciężkie karabiny maszynowe. Okej, wrzucę tam granat, żeby, żebyście mieli mniej więcej pogląd. Jak to wygląda? A, oj, wieżyczkę stawiam. Jesteśmy w centrum właściwie. Reload, reload. Małe, wredne skubańce. No nieźle, nieźle. Wchodzimy. Środka. Okej, okay, amunicja. Kolejna amunicja. Fajne jest to podpalenie. O, explosive. Mamy jakieś... Patrzcie, patrzcie, do drona wzięła...
Eks- explosive. Ale jaja. Karabin Gaussa wziąłem teraz. Który leżał akurat na ziemi. Dobra, uderz go, uderz go, jeszcze raz go. Mamy pancerz wspomagany na sobie, tak więc. Dobra, ale co ona chce z tym zrobić? Aha, build and drop wire explosive. Czyli możemy teraz zbudować, kazać jej zbudować y, materiały wybuchowe w pewnym sensie. Mm, ale wezmę shotguna. Jednak bliski kontakt shotgun wymiatał, popatrzcie. Dobra, słuchaj. Um, dobra, um, tu pod jedynką weź zmontuj. Okej, zmontował. Okej, jest zmontowane. Aha, to są takiego rodzaju. Okej, buduj, buduj, buduj. No, no, no. Weź i przywal, jeszcze raz, jeszcze raz. Bo właściwie to stanę tutaj, zobaczymy. Aha. <laughs> Tak to mniej więcej działa. No nieźle, okej, mamy checkpoint.
Dear Doctor Holt, all the tests have been successfully completed.
Skubane.
I hope you'll be able to join us as we execute the final phase of Project Unity.
Kijcie.
Professor Carroll. He's that lost generation scientist the corporation is so proud of.
Well, since the whole Lost Generation was a failed experiment, he must be a bloody genius.
Okej, jakiś zaginiony. Ten zaginiony, dziwny researcher.
I read he's close to discovering the vaccine.
Naukowiec.
He better hurry.
Powiem wam, że świetnie tutaj ogień zrobili. Coś niesamowitego. Patrzcie na klimat w ogóle tej gry. Wszędzie trupy, zwłoki, jakieś mutanty. Nie, nie, nie sprawa. Co to jest?
There it is!
Uh...
Activate the ventilation.
Nanite container.
Finally, a nanite container.
A what?
What?
Oh, just a piece of module I'd lost in the pit.
Moduł jakiś.
Does it do anything useful?
Not yet. I'm still missing a few parts.
Okej. Okay. Aktywujemy, aktywujemy. Okej.
Threat level, high.
Threat level high. <laughs> O rany. Dobra, teraz użyjemy może systemu blokowania. Dokładnie w tym miejscu. Będziemy blokowali te potwory wszystkie. Będą miały bardzo ciężko, żeby do nas dojść. Widzicie?
Threat level, extreme.
Ustawię tutaj minę. Tutaj też ustawię minę. Odpalamy wszystko, co jest w zakresie. O kurde.
Threat level, medium.
Dobra, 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 dobra. dwadzieścia siedem procent jeszcze. O shit, o shit, dobra. Shotgun, shotgun, reload, reload. Jakiś skubany.
Pięknie. Dobra, rozwaliło gościa, rozwaliło gościa. Medium threat. Zobaczmy, jak tam wy... czterdzieści pięć procent. Dobra. Zobaczmy, czy możemy wejść na lewą flankę. W pewnym sensie tak. Okej, to spróbujemy zrobić tak. Spróbujemy rozwalić to. Oj. No, ciśnij, ciśnij. O kurczę. Dostaliśmy poziom chyba. Dobra, stawiam tutaj wieżyczkę. Spróbujemy przejść, przebić się tam.
Threat level high.
Jestem ciekaw, co tam jest w ogóle. Może znajdziemy tam jakąś broń niesamowitą. Oj, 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 oj. Dobra, walcz wręcz, walcz wręcz. Bo przebiegnij się, podpalić tych gości. Kurde, nie mam amunicji, nie mam, nie mam zero, zero amunicji. To zabiera pięć punktów amunicji. O, postawiłem, postawiłem. Cholera! Jaramy, jaramy to, jaramy. Kurczę, niezła presja. Brakuje mi ammo! I need some fucking ammo! Granat, granat, granat! Okej.
Threat level medium.
Tak, to dawaj tu jakąś bombę. Cholera, bombę włączyłem. No dobra, może być. Dwójka. Dobra, poszła eksplozja tam daleko. Na pewno u góry jest czysto w takim wypadku. Kurczę. Dobra, redukuj ten. Redukuj, redukuj tym tauntem. Jak tak dalej pójdzie, to stąd nie wyjdziemy żywi. Okej, okej, stamina, ładuj staminę. Jest, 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 jest. O, przywal mu, przywal, przywal. <laughs> Kurde. Ale rzeź. To by się przydała ta wieżyczka teraz. No nieźle. Nieźle, nieźle. O rany. Ale nadal jestem ciekaw. Spróbujmy tą bombą naszą aktywacyjną u drony rozwalić ten, to wejście po lewej stronie. E, może ona da... Po prostu myślę, że jesteśmy w stanie to rozwalić. Bo potrzebujemy amunicji. A nie, otworzył się. O, widzisz. O, jest ammo. O tak. Reload poproszę. Jeszcze tu przejrzymy się. O, widzicie, ile sprzętu jest. Warto eksplorować, eksplorować, co ja bredzę. Windykator, co to jest? Holy shit. Czy wy to widzicie? Jaki gnat. Podniosę jeszcze amunicję.
Vindicator. Nie wiem, nie, nie miałem jeszcze takiej broni. Więc jestem bardzo ciekaw, jak odpalę. Muszę dostać gdzieś daleko. Okej, przyjrzyjmy się jeszcze temu, temu całemu miejscu. Może znajdziemy coś ciekawego jeszcze. Po lewej stronie. Okej. Są jakieś dziwne w ogóle, słyszycie? O, mogę się wyleczyć, ale niepotrzebne to jest. Jakiś Jim Buen. O, przywal mu, przywal mu. O, dobra. Amunicja. Dużo amunicji. Wired Explosive. Nie mogę, nie mogłem tego, tego wystrzelić. Jestem ciekaw, jak to działa. Dobra, Wired Explosive. Chodź, podnieś to. Ciekaw. To jest, kurczę, w pewnym sensie jakieś gigantyczne to działo. Mam tylko sześć pocisków, przeważnie miałem o wiele, wiele więcej. Dobra, namierzymy tych gości. O kurde! <laughs> No to aż, aż żal mi tym strzelać! Opuściłem, opuściłem go. Kurde, no jak co go chcę. Ale to jest tak masakra. <laughs> Oh yeah, baby! To lubię. Widzę, że ścigają mnie. No, uderz go, uderz go. O kurde, to jest wręcz nieużywane na, na bliską odległość. Nie do użycia. O nie, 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 nie. Dobra, muszę to wyrzucić. To jest po prostu gigantyczne działo na gigantyczne stwory. Na razie ręcznie idziemy. To długo tak nie pociągnę. Stawię tutaj bombkę, stawiaj, stawiaj. Oh, shit. O, to jest zajebiste. O kurde, stawiaj bombę, stawiaj. Ale rzeźnia. Fajnie było, ale muszę to wyrzucić. Potrzebujemy troszkę więcej ładunków. Uwaga, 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 mamy, mamy problem. Dobra, wyrzucaj to.
Przecież shotgun jest o wiele bardziej skuteczniejszy, no ale to jest fajne działo. Fajne, fajne. Jakbym znalazł jakiegoś bossa, czy coś w tym stylu, to... O kurde. Ja wrzuciłem na dronie scouta i uruchomiłem spory threat przez to. Jeżeli scout służy do tego, żeby zdobyć jakieś... Um... Właściwie uruchomię teraz taunta. Jakieś materiały, po prostu amunicję, granaty i tak dalej. Wezmę wieżyczkę, tu postawię. To jest mega problem. I teraz na czwórce redukujemy ten threat, jak widzicie. Czyli to jest taka taktyczne podejście do gry. Ładuj, ładuj, ładuj. Rzeźnia. Powiem wam naprawdę, to jest, to jest niezła sieka. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Te miny rozstawiłem. Bez ładu i składu, ale... Ty, no może weźmiemy sobie jeszcze tego ostatni pocisk. No to ostatni, nie? Ostatni raz. Obiecuję. Windykator. <laughs> Jaja. Oczywiście są tutaj takie bronie jak minigun. A, minigun jest świetny. Albo autokanon, powiem wam, że coś, nie, coś niesamowitego. A więc widzicie, że to jest całkiem fajna gra, gierka. O, tam jest jakiś coś. Ładuję. <laughs> Oh, I love it. I fucking love it. Dobra, może coś tutaj jeszcze dorwiemy. O, checkpoint mamy. Dobrze, że mamy dużo tej amunicji na razie. Znaczy dużo, to jest pojęcie względne, bo strzelamy z shotgunem, tracimy pięć punktów amunicji. O, eksplozja, jak widzicie, są beczki, które można rozwalać. Pewnie tu będzie boss, tak? No właśnie. Dobra, wieżyczkę. Yy, poproszę blok, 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 blok. Dobra, to był tylko taki pomniejszy motherfuckers, że tak powiem brzydko. Okej. No nieźle, nieźle. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. I są beczki. Okej, ładujemy. Wired Exploder. O kurczę, ale znalazłem rzeczy. Dobra, weź droną mi to. Weźmiemy wszystko, co tu jest. Wszystko, wszystko. Jakiś skład amunicyjny wręcz dorwałem. Okej. O fuck, coś tu idzie. Biegnij.
Dobra, dobra, mamy. Padł. Okej. To może <clears throat> byśmy zbudowali tutaj takie miny. Mam wrażenie, że tutaj coś nam wyskoczy. Tylko takie wrażenie, ale... Rozstaw też miny. Będziemy przez nie przebiegać. Okej, dobra, to wszystko, mamy dwa, ale mamy przynajmniej jakieś takie ładunki. Po lewej stronie jeszcze coś jest. Życie. Amunicja, czym więcej, tym lepiej. Jakaś energia. O, jest, jest. Muszę uważać na to płonące coś, bo wszystko podpalam. <laughs> Jak biegnę oczywiście. Dobra, elevator.
Push the button and hope the elevator still works.
Tak, push the button. Okej, aktywuje się. <laughs> Aktywuje się przez jakiś czas. Czyli będziemy musieli, musieli tu, tutaj ostro bronić. O, idzie, idzie jakiś gościu. Przejdziemy troszkę na lewą stronę. O kurde! Widzicie to? Mina. Mina. Okej. Dobra, zostawiamy tutaj coś. Cholera, ale tego jest. Rozwal się, rozwal, rozwal, rozwal. O, chyba, chyba nie nacisnąłem tego przycisku, co myślę. Tak, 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 tak. Wal, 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 wal. Biegnij, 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 biegnij. Biegnij, biegnij. Okej. Revival. Po siedemdziesięciu procentach. O kurczę, o kurczę, o kurczę. A flame, flamethrower, flamethrower, flamethrower. Masakra, ale obskoczyli mnie. Będziemy biegli w tamtą stronę. Miałem broń. Oh yeah.
Threat level low.
Taki wręcz Dragon Breath. pięćdziesiąt cztery. Eee, wrzucił mi blok.
Listen, this Holt guy. If he survived the infection, he might be a symbiote.
Okej, ładnie. Symbiont? What? <laughs> Okej, tak to wygląda, moi drodzy. Tak więc mam nadzieję, że wam się to po- podoba. E, Ja miałem taki lekki performance issue z tego względu, że robię dziesięć rzeczy e, na tym kompie podczas tego nagrywania, więc ogólnie gierka śmiga, jeżeli chodzi o mój sprzęt. E, Tak więc dajmy next level, zobaczymy, czy będziemy mieli właśnie ten motyw e, tutaj montowania mm, buildu. Tak więc e, ja znikam i w sumie właściwie to jest całkiem fajne.
To palenie wszystkiego dookoła, ale myślę, że zainwestuję troszkę w życie, czyli maksimum health jest gdzieś tutaj, wrzucimy sobie buff do granatów. O właśnie, tutaj mamy increase your maximum health, żebyśmy byli, no więcej przeżyli tak naprawdę. No i tak to wygląda. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Ja osobiście, no strasznie mi się to podoba. W szczególności, że e, gra inną klasą postaci jest zupełnie inna e, w pewnym sensie, więc można inny build zrobić, innej broni się używa, innych speciali, więc mega sprawa. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego, hej.